Witam Was, kochani. Chciałabym Wam pokazać coś nietypowego, jeśli chodzi o decoupage. Otóż decoupage na spodniach jeansowych. Jeden kawałek serwetki podkleję wikolem, później zrobię lakierem i zobaczę, jak to wyjdzie. A drugi kawałek serwetki zrobię samym lakierem i zobaczę, jaka będzie różnica. Robię to pierwszy raz, stąd proszę Was o wyrozumiałość, jeśli coś nie wyjdzie, bo jest to totalny eksperyment. Z różnych serwetek wybrałam sobie trzy motylki i dwa maki. To i moje spodnie, na których będę chciała umieścić swoje wycięte już wcześniej wzory. Umieszczę je tu, w tej jaśniejszej części. Chcę spróbować bez rysowania, w zasadzie namalowania tu najpierw białego tła, żeby było lepiej widać te serwetki. Zrobię to na pewno później, na jednym z motyli, ale na razie chciałabym zobaczyć, jak to wyjdzie bez poprawiania czegokolwiek. Dam kleju. I ten klej trochę dziwny, wodnisty. No ale mam nadzieję, że to nie przeszkodzi nam odpowiednim ułożeniu motywu. Tak wygląda naklejony pierwszy kwiatek. Zaraz obok tego nakleję drugi. To sobie może mniej więcej tu. A tak właśnie wyglądają naklejone dwa kwiatki. Powiem Wam szczerze, że całkiem nieźle. Oprócz tego, że ten jeden kwiatek jest, jak zauważycie, troszeczkę przygnieciony, ale wydaje mi się, że jak się go zrobi lakierem, to będzie
Fajne.
Całkiem ładnie to wyglądało. Tutaj mam białą farbę i pędzelek. Tą farbą zaraz pomaluję tutaj jedno miejsce, żeby pokazać Wam, jak będzie to wyglądało po namalowaniu i naklejeniu tego motylka na przygotowany wcześniej podkład. Mam już tutaj narysowaną białą farbą małą plameczkę, a tu jest mój motylek. I za chwileczkę będę naklejała już, ale lakierem, tak jak mówiłam wcześniej, tego motylka na białe miejsce. Niestety okazało się, że lakier mi się skończył, więc pokryję naszego motylka na białym podłożu klejem i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Motylek jest już zaklejony. Teraz musi wyschnąć, żebyśmy mogli zobaczyć, jak to będzie wyglądało już po całkowitym wyschnięciu. Tutaj kwiatuszki jeszcze sobie dosychają. Po kleju może zostać taka drobna jakby plamka, ale zawsze możecie to zrobić jakimś kolorem czy coś takiego, żeby nie było widać tego, że wystaje spoza tego ślad kleju. Zalakierować i zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Jako że skończył mi się normalny lakier, mam taki. Jeśli macie jakikolwiek przeźroczysty lakier do paznokci, myślę, że też powinien się nadać. Za chwilkę pomaluję naszego motyla normalnym lakierem i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Niestety pokrycie motyla lakierem na nic nam się nie zdało. Musi on być najpierw naklejony klejem, a dopiero potem zalakierowany, gdyż nic nam z tego nie wyjdzie. Motyl odchodzi od spodni, nie klei się w ogóle. Jedyne, co zrobił nam lakier, to utrwalił nam kolor motylka i to jest jedyna rzecz, którą zrobił nam ten lakier, także nie polecam. Nie wiem, czy zobaczycie to tak, ja widzę. Ale jest to już zalakierowane dwoma warstwami. Tutaj motylek też jest zalakierowany. Jak Wam się efekt podoba? Jest lepszy na białym tle, tak jak się generalnie powinno robić wszystko co do dekupażu. Jeśli nie macie białej powłoki właściwej, na której robicie, należy zrobić białą warstwę, żeby motyw po prostu był ładniejszy, wyraźniejszy, chociaż tak to źle nie wygląda. Ten Ten tutaj jest, co był zalakierowany, teraz zaklejony. Poczekamy, jak wyschnie, jakie to będzie i wtedy zobaczymy. Za niedługo pokażę Wam całość. Tak się prezentują spodnie, które już wyschły. Tutaj tego kleju nawet za bardzo nie widać. Białe tło na motylkach jednak wygląda bardzo fajnie. One są, jak widzicie, błyszczące. Jest to dość twarde, sztywne. Jedyna rzecz, która mnie ciekawi, to jak będzie to wyglądało po praniu, gdyż jest to zrobione lakierem do paznokci. Widzicie? Ta powierzchnia jest taka sztywnawa, nie tak jak normalny materiał. Ale wygląda to w całości bardzo fajnie. I myślę, że nakręcę jeszcze jeden filmik, jak wygląda to po jednym, dwóch, trzech praniach, żebyście mogli zobaczyć, jak to zrobić, czy opłaca się to zrobić, że tak powiem, domowym sposobem, czyli lakierem do paznokci, czy po prostu zrobić to normalnym lakierem, co na pewno też będę próbowała, jak tylko kupię lakier. Także dziękuję Wam za uwagę i zapraszam do następnego odcinka.